I takim pierwszym pytaniem, które prawie zawsze pada, jest oczywiście pytanie o nakład inwestycyjny. Panie Macieju, jakimi środkami muszę dysponować, aby móc kupić mieszkanie w systemie dobrego najmu, czyli takie mieszkania, które wy prezentujecie? I tutaj dla takiego uproszczenia na sam początek powiem tak. Na sam zakup mieszkania trzeba mieć mniej więcej sześćset do sześciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych. Ale to oczywiście nie wystarcza, bo żeby mieszkanie stało się aktywem inwestycyjnym, trzeba je wyremontować, przygotować do wynajmu. Sam remont z wyposażeniem, pełną dekoracją to jest kolejne około stu siedemdziesięciu tysięcy. W sumie całkowity nakład inwestycyjny razem z, notari- z opłatą taksy notarialnej, z podatkiem P C C, z prowizjami, również z opłatą do pośrednika, to mniej więcej osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. W związku z tym takim kapitałem, takimi środkami muszą dysponować inwestorzy chcący zainwestować w systemie dobrego najmu. Przypomnę, to są mieszkania wynajmowane w podziale na pokoje dla studentów w Warszawie. Mieszkania kupowane z rynku wtórnego, zazwyczaj ponad pięćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni.